W tym odcinku sprawdzimy Huntera, czyli nowy śmigłowiec bojowy w G T A Online. Sprawdzimy jego modyfikacje, zobaczymy, jakie opcje posiada, no i przetestujemy sobie jego wytrzymałość.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said, all the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale, w którym przetestujemy sobie według mnie najlepszy śmigłowiec bojowy w G T A Online. Nazywa się Hunter i został dodany w tym tygodniu. Ja już go testowałem na live'ie, no ale śmigłowiec jest po prostu genialny, więc postanowiłem też nagrać o nim odcinek. Myślę, że warto. I w tym odcinku sprawdzimy sobie jego modyfikacje, sprawdzimy sobie jego opcje, no i zrobimy sobie testy prędkościowe i wytrzymałościowe, także myślę, że was ten odcinek bardzo zainteresuje. Może zacznijmy od ceny. Oczywiście tutaj ten cały śmigłowiec bojowy jest dostępny na Warstock. No cena nie jest zbyt niska, no tutaj wynosi ona trzy miliony sto, jeżeli wykonaliście czterdzieści dwie misje z importu towaru. Czyli musicie tutaj czterdzieści dwie paczki ściągnąć do tego hangaru, żeby odblokować tą cenę promocyjną. Ja na swoim głównym koncie mam już ją odblokowaną. Tutaj niestety musiałem kupić śmigłowiec za tą cenę droższą, a ona wynosi cztery miliony sto dwadzieścia trzy tysiące. No jest to dość dużo, ludzie, ale według mnie naprawdę warto i w tym odcinku pokażę wam dlaczego. Ja go już tutaj powinienem ściągnąć i on, on chyba jest tutaj w tym schowku, zaraz sobie to sprawdzimy. Dobra, ja już ściągnąłem Huntera do hangaru, jak widzicie jest to bardzo, ale to bardzo masywny śmigłowiec i sobie go tutaj na szybkości przeróbmy. No, zobaczmy, jakie możliwości tej modyfikacji posiada. No i tutaj mamy pancerz, jest to najbardziej wytrzymały śmigłowiec w grze i później wam to, yy, później wam to pokażę na przykładzie Savage'a. Ten, ten śmigłowiec wytrzymuje najwięcej strzałów z, z rakietnicy. E, mamy systemy przeciwdziałania, jest to jedyny śmigłowiec, który posiada takie, takie systemy. Także jest to jak najbardziej na plus, my sobie tutaj zainstalujemy flary, bo są po prostu najlepsze. E, Dipole też czasami instalowałem, ale naprawdę nie potrafię tego używać, nie wiem czy... Może właściwie to nie wiem, czy to coś daje, czy ja po prostu tego używać nie potrafię. Wydaje mi się, że tutaj najlepsze są po prostu flary, bo one, bo one zmylają te rakiety, także to może być bar- bardzo przydatna rzecz i później sobie też to przetestujemy. E, mamy silnik, e, mamy sterowność, oczywiście tutaj wyścigowa jest najlepsza. E, ten śmigłowiec będzie bardzo, ale to bardzo mobilny. Nie wiem, co jest bardziej mobilne, czy Buzzard, czy, czy Hunter po zainstalowaniu tej sterowności, to też by się przydało w sumie sprawdzić. E, mamy oznaczenia, tutaj możemy dodać jak te, jakiegoś takiego fajnego wyglądowi naszemu tutaj Savage, e, znaczy Savage'owi, Hunterowi. Ym, ja na live instalowałem chyba to leśne moro, bo tutaj mi wyszło całkiem fajne malowanie w połączeniu z tymi, z tymi kolorami. O, to było chyba coś na tej zasadzie. Okej, dobra, co, coś takiego. Zobaczmy, gdzie był kolor dodatkowy. A, dobra, kolor dodatkowy był tylko, tutaj tylko z przodu.
Także dajmy może coś, co pasuje do tego, do tego moro. O, myślę, że myślę, że to jest idealne. Chowaty brąz, dobra, niech będzie. E, co my tu jeszcze mamy? Mamy możliwość sprzedania, także spoko. E, bomby. No, jedyny śmigłowiec, który posiada bomby, ludzie. Także to też jest jak najbardziej na plus. Weźmiemy sobie te kasetowe, według mnie najlepsze, ale też najdroższe. No i mamy wieżyczkę, chodzi tutaj o to, o to z przodu. I weźmiemy wieżyczkę z amunicją burzącą. Naprawdę później zobaczycie, że to działko jest bardzo O P i warto zainstalować tą amunicję burzącą. No i właściwie to jest tyle, także może sobie tym wylećmy i tak troszeczkę polatajmy, zobaczymy, jak się w ogóle spisuje e, ten śmigłowiec. Dobra, po wylocie prezentuje się tak, ma bardzo fajny design. Jest bardzo, ale to bardzo zwrotny, ludzie. I to mi się, i to mi się w tym śmigłowcu podoba. Myślę, że jest idealny na robienie jakiejś misji, na atakowanie innych graczy. Naprawdę jest to świetna, świetna sprawa. Ale w ogóle jakie ma opcje? Mamy rakiety namierzające, yy, ale to może zaraz, może zacznijmy od tego ostrzału rakietowego, bo tylko ten śmigłowiec posiada taką opcję. A jak widzicie, to jest takie puszczanie, masywne puszczanie po prostu rakiet. W ogóle ja bym sobie tu jakiś poziom pościgu zrobił, bo sprawdziłbym sobie te rakiety namierzające, z jaką strzelają częstotliwością. O, tutaj mamy na przykład lasera. O, którego udało się znieść. A nie, dobra, tylko, tylko uszkodziłem. Ale udało się przynajmniej trafić. E, mam oczywiście bomby. Już tutaj w sumie gwiazdki są, zaraz sprawdzimy sobie te rakiety namierzające, ale może najpierw sprawdźmy te bomby. Oczywiście są to kasetowe, więc one się tak rozpraszają po, yy, po ich zrzuceniu. Może tutaj wypróbujmy na tym. Idealnie, dobra. Udało się. Jest to naprawdę świetna sprawa, ludzie. Naprawdę zarąbista. Ten śmigłowiec ma tyle opcji. Jedyne, czy, jedyne co brakuje w tym śmigłowcu, to jeszcze możliwość podczepiania innych samochodów, tak jak to na przykład jest w, w Cargo Bobie. Jakby to było, to już naprawdę byłby to śmigłowiec kompletny, ale myślę, że to byłaby przesada. Jedynie tego tutaj brakuje, ale i tak nie ma, nie ma na co narzekać. Jak widzicie, tych opcji jest bardzo dużo. Mi się chyba teraz zamknął ten luk, okej. Tak to, tak to wygląda. Nie, no naprawdę świetna, świetna sprawa. Ale zobaczmy sobie teraz te rakiety namierzające. Tylko muszę luk zamknąć. Jeżeli macie luk otwarty, to nie możecie wtedy rakiet używać. Taka, taka ciekawostka. Dobra, ogółem jak widać, rakiety są bardzo celne. I też jak widać, strzelają z bardzo dużą częstotliwością. I to jest jak najbardziej na plus w tym śmigłowcu. Ten, ten śmigłowiec w ogóle ma bardzo dużo plusów. A tak jak, ma, tak jak wam mówiłem, jest to według mnie najlepszy śmigłowiec bojowy w grze. Więc warto, warto go kupować. Dobra, i to jest właściwie tyle opcji, które możemy używać, będąc pilotem. Jeszcze tutaj sprawdzimy to działko burzące. No ale będę potrzebował pomocy drugiej osoby, także widzimy się za chwilę. No dobra, przetestujmy sobie teraz wytrzymałość. Jak widzicie, mamy tutaj cztery śmigłowce bojowe. Mamy tutaj oczywiście Huntera, jest Buzzard, y, tutaj mamy Savage'a, y, tu jest Valkyrie. Także przetestujemy, który śmigłowiec ile wytrzymuje. Mam R P G, mam. Dobra, to może zacznijmy tutaj od, od Valkyrie.
Dobra, niestety <laughs> nie wytrzymała żadnego, żadnego pocisku. Od razu się rozleciała. W ogóle widzę, że tutaj Honda nie... Aha, dobra, bo jesteśmy w organizacji, zapomniałem o tym. Eee, Miki. Z tym, z Savage'em. Dobra, jedna, jednego R P G wytrzymał. O, drugiego już niestety nie. Czyli jeden, jeden strzał tutaj wytrzymuje. No Buzzard, no to raczej powiedzmy sobie szczerze, tego nie wytrzyma. Dobra, ale zobaczmy tutaj na naszego Huntera. Dobra, pierwszy strzał wytrzymał. Drugi też wytrzymał, ale zwróćcie uwagę na to... A nie, jest jeszcze na chodzie, ale silniki, zobaczcie, już się dymią. Są bardzo, ale to bardzo uszkodzone, więc byście już daleko tym, yy, tym Hunterem nie zalecieli. No i dobra, trzeci strzał. O, chyba nawet się wyłączył. O, widzicie? Uszkodziły się silniki. No i trzeciego strzału już raczej nie wytrzyma. No ale jak widać, Hunter jest najwytrzymalszym śmigłowcem w grze. Dobra, teraz przetestujemy sobie szybkość tych śmigłowców bojowych. Mamy tutaj dwa Buzzardy, <laughs> akurat się złożyło, że mamy dwa. E, ja jestem Hunterze, mamy Savage'a, mamy Valkyrię. E, zrobimy sobie tutaj nagły wyścig do, do tego lotniska w Los Santos. Także tutaj damy sobie punkt na mapie. Dobra, od, odpalamy tutaj menu interakcji. Jest opcja nagły wyścig. Zapraszamy wszystkich graczy. Dobra, Honda dołączył. Mickey, Bombel, dobra, wszyscy są. No i dobra, chyba już można wystartować. Także trzy, dwa, jeden. Lecimy. Metę wszyscy widzą na mapce. Zobaczymy, który śmigłowiec się tutaj spisze najlepiej. Widzę, że tutaj Hunter wystartował bardzo, ale to bardzo szybko. Zobaczcie, w ogóle Hunter się szybciej zebrał od yy, Buzzarda, co jest yy, ciekawą rzeczą. I na razie jest tutaj najszybszy. Patrzcie w ogóle, jak on ucieka. No ludzie, troszeczkę się nie spodziewałem takiego wyniku. Myślałem, że tutaj Buzzard będzie, będzie wszystkich wyprzedzał, ale Hunter tutaj naprawdę jest bezkonkurencyjny, jeżeli chodzi o prędkość. Zobaczcie, gdzie są te śmigłowce, jak on daleko został odstawione. Normalnie, normalnie szok, ludzie. Dobra, tu już mamy metę. Oczywiście tutaj wiadomo, że, że Hunter, że Hunter wygra ten wyścig. Oj, trochę chyba twarde lądowanie będzie. Ale dobra, udało się. Dobra, zobaczmy, gdzie są, gdzie są inne śmigłowce. Patrzcie, jaka w ogóle przewaga. Dobra, teraz chyba ląduje Savage, okej. Savage doleciał jako, jako drugi. Savage jest mało mobilny, ale jest, ale jest bardzo szybki. Teraz widzę, że chyba tutaj nadlatują dwa Buzzardy. A nie, tu jest Valkyria. I tu mamy, tu mamy Buzzarda. Z tyłu jest jeszcze jeden Buzzard. Dobrze, że, że akurat mieliśmy te dwa Buzzardy, bo wydawało mi się, że te Buzzardy wygrają, a patrzcie, okazało się to najgorsze i... No nie był to przypadek. Jakby był jeden Buzzard, to jeszcze można byłoby myśleć o przypadku, ale jak są dwa, to wydaje mi się, że, że po prostu ten śmigłowiec nie jest aż taki szybki. Jest bardzo mobilny, ale no nie jest, nie jest szybki. Jedynie tutaj, jeżeli chodzi o mobilność, to mógłby konkurować z tym Hunterem, bo Hunter też jest bardzo mobilny, też się bardzo sprawnie obraca.
Także kto wie, kto, co jest teraz tutaj bardziej mobilny. No wiadomo, że tutaj Buzzard jest troszeczkę mniejszy. Także nie na przykład się będzie jakoś tak wygodnie lądowało. A myślę, że jeżeli chodzi o zwrotność, to albo Hunter jest lepszy, albo je, jest ta zwrotność jednakowa z Buzzardem. Tak, takie są, taka jest moja opinia.
Możesz zobaczyć prędkość y, obrotu na przykład też, sprawdzić.
To dawaj, no.
Zobacz, czy jest szybszy, albo czy jest jakaś różnica.
Chodź, Bąbel. Dobra, i zaczynamy się kręcić na trzy, dwa, albo dobra, no dobra, kręć się, kręć się.
X D. Dobra, już mogę.
Szybciej się kręci Hunter.
Hunter szybciej się kręci, no.
No.
Czyli jest taki chyba bardziej, bardziej zwrotniejszy od, od
Savage jest szybciej.
Co my balet ćwiczymy?
Buzzarda. No ale Buzzard, Buzzard jest mniejszy, nie? On będzie lepiej lądował w takich miejscach, gdzie po prostu... Gdzie po prostu jest mało miejsca, nie? No ale Hunter widzę, że tutaj jest bardziej taki, taki zwrotniejszy, bardziej taki mobilny. Tak mi się wydaje. Kurde, zarąbisty śmigłowiec.
Valkyria się szybciej odwraca od Savage'a, na pewno to widzę już to.
Nie no, Savage i Valkyria to naprawdę strasznie są to ociężałe śmigłowce, bardzo. Dobra, no to teraz przetestujemy sobie tutaj systemy antyrakietowe w tym, tym Hunterze. Tam Bąbel jest na dole, będzie do mnie nawalał z wyrzutni namierzającej, tylko czekajcie, ja się może tutaj jakoś ustawię. Tak zobaczymy, jak bardzo te flary tutaj pomagają. Dobra, możesz we mnie strzelać. O! Leciała rakieta. Dobra, nawalaj cały czas. Leci rakieta. Kurde, zarąbiste to jest. Aj, teraz za późno. Teraz się tak bardziej dźwiękiem sugerowałem. Dobra, leci rakieta. Nie no, kozak sprawa. Jedyny śmigłowiec, który posiada taki system. Wow! Kurde, gdybym, gdybym nie użył teraz flar, to, to by ta rakieta mnie ominęła. Tak bardziej mnie teraz naprowadziła. Bardziej naprowadziła tą rakietę. Dobra, dawaj. Znowu za późno. Dobra, już mi silnik gaśnie. Ale jak widzicie, no w niektórych przypadkach... No i padłem. W niektórych przypadkach te flary się naprawdę bardzo przydają, jest to naprawdę świetna sprawa. Dobra, teraz przetestujemy kolejną rzecz, jaką jest działko, tutaj to burzące, które jest, które jest z przodu. Musimy być jako drugi pilot i wtedy klikamy E i odpala nam się taka kamera. I to działko jest, ludzie, naprawdę kozackie. Ono jest takie O P. Tutaj widzę, że kąt widzenia mamy chyba sto osiemdziesiąt stopni, tak mi się wydaje, że jest kąt widzenia. Ale wczoraj na live jak widziałem, że jak wylądowaliśmy, to można go było nawet obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, więc to w sumie też chyba zależy od ustawienia, yy, ustawienia śmigłowca. Ale zobaczcie, Jak, jakie ono jest O P. Można praktycznie niszczyć wszystko, co staje na waszej drodze. To jest, wydaje mi się, że najlepsza taka bojowa rzecz w tym śmigłowcu. Patrzę, czy na dole też nie ma jakichś czołgów. W sumie na razie teraz nic nie widzę, widzę tylko te terenówki wojskowe. A szkoda, bo przetestowałbym to działko na, na jakimś pojeździe pancernym. Kiedy chcemy mieć czołgi, to akurat ich nie ma. Kiedy nie chcemy, to zawsze się pojawiają. No, taka jest logika G T A, ludzie. W ogóle patrzcie, strzeliłem też że taką, taką fajną rzecz, że chwilę po tym, jak zejdziemy z tego celownika, to jeszcze możemy tak kropką nawalać, widzicie? Teraz jest kropka, możemy normalnie strzelać. O, teraz nawet na duże jest. O kurde, ale on nas obrywa, dobra, zniszczony. Ja nie mogę, patrzcie, jak szybko się pozbyliśmy pojazdu pancernego. Masakra. Tutaj widzę, że jest kolejny. A nie, to jest chyba... A nie, też, to też jest Hunter. Kurde, ludzie, ciekawa sprawa, nie? Z tym, z tym, z tym działkiem. Naprawdę jest takie O P, że wszystko praktycznie można nawalać. I w, i w cele na ziemi, i w cele w powietrzu. Jest to naprawdę bardzo przydatna rzecz w tym śmigłowcu, więc naprawdę polecam instalować ten moduł. Dobra, jeszcze tutaj sprawdzimy jedną ciekawą rzecz. Mianowicie, że to działko ma jakiś taki inny obrót, ludzie. Patrzcie, możemy... Możemy chyba nawet do tyłu nawalać. Ale to jest jakiś bug, bo patrzcie, teraz mi ten celownik zniknął. Teraz mogę obracać się tylko pod kątem sto osiemdziesiąt stopni. O kurde, czołg. Dobra, musimy na chwilę kamerę włączyć. Dobra, zniszczony. Znowu kamerę. E, to jest, ludzie, rzecz, o której... Dobra, zniszczony. O której warto wiedzieć, że jeżeli mamy tą kamerę odpaloną, to jest kąt widzenia sto osiemdziesiąt stopni, ale chwilę po jej wyłączeniu mamy trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie wiem, czy to jest, ludzie, bug, czy to jest celowo tak zrobione. Bardziej bym powiedział, że to jest troszeczkę tak zbagowane. Bo ten celownik po czasie, po czasie znika. No niestety nas tutaj zdjęli. No ale jest to, myślę, że rzecz, którą, którą <laughs> powinniście wiedzieć. Dobra, w sumie patrzcie, w powietrzu też to działa. Nie tylko na ziemi. Mówiłem wam, że na ziemi, ale w powietrzu w sumie też. Ten obrót, obrót działka się zmienia. No tak, to, to jest maksimum, ile mogę, mogę obrócić, a teraz normalnie mogę do tyłu. Więc warto odpalić tak na ułamek sekundy tą kamerę, żeby po prostu mieć możliwość na przykład zniszczenia czegoś yy, za sobą. No tylko jak widzicie, ta kropeczka, no dość szybko, dość szybko znika. No ale ciekawa sprawa, warto o tym wiedzieć. Dobra ludziska, jeżeli chodzi o ten odcinek, to już jest właściwie tyle i mam nadzieję, że tutaj się nikt nie będzie sprzeczał, że Hunter to jest teraz najlepszy śmigłowiec bojowy w grze. Naprawdę to, ile on ma funkcji, to jest po prostu, to się w głowie nie mieści. Ma bardzo dużo plusów, między innymi to, że jako jedyny śmigłowiec posiada bomby, że jako jedyny posiada ostrzał rakietowy, że jako jedyny posiada systemy antyrakietowe, mówię tutaj o tych flarach. Jest najszybszy, jest najzwrotniejszy, jest najwytrzymalszy. Do tego posiada ten cały tuning, możemy tam sobie go przemalować, jakieś sobie tam systemy instalować. Naprawdę, jest bardzo, bardzo dużo opcji. Też działko jest, które przed chwilą widzieliście, które naprawdę niszczy totalnie, totalnie wszystko w, i w powietrzu, i na ziemi. Kozak, ludzie. Jest drogi ten śmigłowiec, ale naprawdę warty swój, swojej ceny i myślę, że warto go kupować. A jeżeli film wam się podobał, no to mam nadzieję, że pozostawicie łapę w górę. Zachęcam również do subskrypcji, no bo w najbliższym czasie planuję dużo takich materiałów, także myślę, że tutaj warto suba zostawić, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. No a my widzimy się w kolejnym materiale, także do zobaczenia wszystkim, cześć!
I don't understand why you're so cold, yeah. Whoa, yeah, whoa, yeah. I don't understand why you're so cold, yeah. Whoa, yeah, whoa, yeah. I don't understand why you're so cold.